<coughs> Słuchajcie, wjadę tutaj jednak na tą pompę, kurczę, i sprawdzę to ciśnienie. Bo jutro to może być cholera jasna. Jutro to może być, wiecie, ja mam wąż, wszystko mam, tylko nie mam manometru, kurde. I jak to później napompować tak, żeby ten, no zaniedbałem tą sprawę, no. Tą sprawę akurat zaniedbałem, no. I co zrobisz? I co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Pytanie, czy tu jest luft w ogóle jakikolwiek gdzieś. A tu luftu nie widzę, kurczę. Cicho. Wszystko jest oprócz tego, co trzeba, no. Tutaj nie ma. A. Kompresora nie uświadczysz. Kompresora to, mój drogi, nie uświadczysz tutaj, kurczę. Aj, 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 aj. No muszę chyba wjechać na ten. Muszę chyba wjechać, słuchajcie, na Zgorzelcu tam, kurczę, na te pompy. A spróbuję go teraz wyłączyć. Spróbuję go wyłączyć i włączę. Powinien normalnie się zachowywać, bo on po prostu on ma takie zachwiania, jak jest minus. Jak jest na plusie, to nie pokazuje nic. Zaraz zobaczymy. Zaraz włączymy go tam za nie wiem, parę sekund. W tym czasie sobie wezmę, łyknę sobie kole. Kurde. Ty, no nie mogę trafić kluczem do stacyjki, to są kpiny. No i ciekawe, czy pokaże mi, czy nie. No dobra, ale ile teraz pokazuje?
No dobra, pokazuje mi z tamtej strony wewnętrzny bliźniak z prawej strony. O, ciśnienie w ogumieniu. No tu kurde, tu pokazuje... Nie, no to ja mam dobre ciśnienie, no. 8,8 mam, no. Tu nie ma się co tutaj stresować. No jest 9 wszędzie, no. Ja pierdzielę, o co tu chodzi? Czekaj. Zrobimy sobie odniesienie 9. Gdzie to się resetuje, kurczę? Gdzieś to się resetowało, ale gdzie? No, już zniknęło. Już zniknęło. Dobra, jadę tam, kurde. Muszę kupić w internecie, kurczę, zamówić sobie porządny, kurde, z prawdziwego zdarzenia manometr, nie? Dopiero wtedy będę mógł tutaj sobie, bo wszystko mam, wąż mam, wszystko mam, bo tu jest w zestawie, w nowym aucie było. Ale muszę kupić, odżałować, nie wiem, 100-150 zł na dobry, bardzo dobry manometr. Taki, który będzie pasował do mojego węża, ewentualnie jeszcze z wężem. No, teraz jest wszystko dobrze. No tutaj przy tych temperaturach coś pokazuje, no. Ciśnienie jest ok, no. Zaraz zobaczymy, jak tu wygląda kontrola. I tak się powinno do Niemiec wjeżdżać, zobaczcie, a nie, kurczę. W poniedziałek to tu będzie wszystko zaklejone. Zaklejone będzie wszystko. A dzisiaj proszę. Piąte, sobota, popołudnie, wieczór. Kudłatego nic... A, to w tą stronę jednak, tak? No dobrze. Kudłatego tutaj nic nie zatrzyma, kurczę, pieczone. Ostatnio Boruwa jak wjeżdżał wieczorem, też była sobota, jakiś taki wieczór był. To go zdjęli tam do kontroli. Cole. No się nudzili, chcieli się rozruszać, to go zdjęli. Teraz tak, staniemy tutaj na chwilę, mam nadzieję, będzie gdzie przycupnąć. Przeloguję kraj.
Tu zawładnęli całym parkingiem, nawet nie ma gdzie stanąć się przelogować. Jak jest korek, to nie ma problemu, to się tam zalogujesz, kurczę, w korku, nie? Ale jak teraz nikogo tutaj nie ma, to nawet nie ma gdzie stanąć, bo tutaj jest, no widzicie, wszystko tu normalnie wszystko idzie przez parking teraz. Tu jest już zamknięte, widzicie, ciężarówki są zamknięte i wszystko jest kierowane tędy, bo normalnie to prosto się tnie. I sobie wyobraźcie, że oni tutaj normalnie z karabinami stoją, nie? No nie ma to tamto, nie? Długa broń, lipy nie ma, nie? Tak poustawiali te pachołki, że tu nie ma gdzie przycupnąć nawet na chwilę. Cały parking zajęty. Kurwa. Patafiany, czekaj, ja tutaj stanę, bo tu przecież już ja nie będę tam dalej, kurde, gdzieś znowu się zatrzymywał, zjeżdżał, nie? Się szybko, szybko się tutaj zaloguję. Pisz kierowca, kraj rozpoczęcia, Niemcy. Póki tu nikogo nie ma, to sobie tu wpiszemy ładnie od razu. 890, godzina 20, 21 w zaokrągleniu. I tyle. I teraz już można jechać. Zobaczę jutro, kurde. <clears throat> Jutro jak wstanę rano, to sobie sprawdzę jednak to koła. Te policja stoi, o widzicie. To sobie sprawdzę to ciśnienie, zobaczę, bo czy ten wąż, bo ja tego węża nie używałem nigdy. Teraz też lewarek mam rozdziewiczony już. Ogólnie, bo stanąłem w zeszłym tygodniu na weekend tam pod Wrocławiem I przyjechał do mnie przyszedł do mnie, no tam była niedziela, nie wiem, koło południa gdzieś. I przyszedł do mnie, słuchajcie, kierowca, zapukał w drzwi, ja tu siedziałem przy laptopie, montowałem filmy. On zapukał i pyta się, czy mam pożyczyć mu lewarek. Bo on ma lewarek, tylko taki stary, bo takim starym autem był, nie? Jakimś tam, wiecie, jakąś krajówkę chyba robił czy coś. Wiecie, jak to te stare auta, nie? Coś, organ nieużywany zanika, jak to mówią, nie? No i ten, no i mówi, ty, pożycz mi lewarek, kurde, bo ja mam ten, mam, ale mam tak zapieczony, że ja go nie mogę go odpalić w ogóle, nie? No i polazłem tam z tym lewarkiem, wiadomo, no to pewnie, że mam, to ci pożyczę, no kurczę. Ty, no i on mi mówi takie coś, że oni jechali w dwójkę. On i przed nim jechał kumpel jego, jakieś tam się trzymał kilometr, dwa przed nim. No i w pewnym momencie jechali w jedno miejsce, do Świnoujścia. I w pewnym momencie, no po prostu wystrzał miał, nie? Z tyłu w naczepie, na środkowej osi. No i mówi tam do tego gościa, co z przodu jest na radiu, do tego kumpla swojego, mówi, ty weź tam, kurde, zjedź na najbliższym zjazdem, bo ja mam, kurde, wystrzał. Szybko wymienimy to koło, byś mi pomógł, nie? Co ty? Mówi, że gościu go olał, w ogóle pojechał, nie? No powiedział, że nie może, bo on się śpieszy do Świnoujścia. To sobie wyobrażacie to? W dwójkę jechać? W dwójkę jechać, kumpel. Tak jak ja bym z kumplem jechał z firmy, jemu by się coś stało. Ja bym powiedział, że ja nie pomogę mu? To są jakieś jaja, nie? Są jaja jak berety. A tak było. On mi tak mówił, że tak było. No i on wymienił to koło sobie, mówię, jeszcze ci pomówię, no to ja ci tu pomogę, nie? Nie, mówi, ja sobie dam radę, nie? Ale mówię, mówi, kurde, zobacz, jakiego mam kumpla, nie? Znaczy miałem kumpla, chciał powiedzieć. Ale karma wraca, no to prędzej czy później karma wróci. Tak samo jak ja, a nie, bo ja wam o tym nie mówiłem, co ja miałem za przygody w Megatranslaw, co jeździłem, to powiem wam, że tam, kurde, też byłem na łasce innych kierowców po prostu, nie? Bo tam była inna historia zupełnie. Tam była historia z akumulatorami. Ja wam może wam kiedyś to opowiem, ale takiego dziada to jeszcze nie widziałem w życiu, nie? No w życiu, no. Ja jestem daleki od tego, żeby Żeby krytykować kogoś na forum, bo tak jak widzicie, no, pracowałem w Maratonie, pracowałem w Andreasie, pracowałem w Megatranslav i pracowałem w Renexie, czyli Maraton, Auto Andreas, Megatranslav, Renex. To jest moja piąta firma, w której pracuję. I nigdy nic nie mówiłem złego na żadnego pracodawcę. Absolutnie. Po prostu nie oceniam ludzi po wizytówce, nie? Ale traktowanie kierowcy przez pracodawcę to ja wyczuję od razu. I tam po prostu, no byłem na łasce innych kierowców, którzy stali koło mnie na parkingu, nie? Bo gdyby nie oni, to bym nie ruszył. I to były trzy takie sytuacje. Może kiedyś wam opowiem, no. Już nie jako tam personalnie do szefa, tylko tamtego, tylko po prostu jak w każdej z tych firm się pracowało. Ja już dojeżdżam do parkingu. Zostało mi 3 minuty jazdy. Na Chemnitz stanę, bo kurczę, do Woklanda by mi zabrakło dosłownie z 9 minut. 8-9 minut jazdy. A jak zrobię pauzę, to bym dojechał, no ale znowu się, kurczę, w zakaz bym wpierdzielił, nie? Bo bym był, kurczę, 10 po 12. No to znowu pauzę robić, to, tamto, to nie chce mi się już. Ja już jestem też zmęczony, o ja o 5 wstałem dzisiaj, także tu na Chemnitz zostanę, no chyba że nie będzie miejsca, no ale to raczej jest niemożliwe, żeby nie było miejsca w sobotę wieczór. Jak nie będzie, to pojadę dalej, gdzieś na Dzikusie stanę, ale to raczej nie przewiduję. Już za chwilę się wbijamy, zapuszczamy korzenie i jutro się wieczorem wyjedzie, czy tam jakoś koło 12 może pojadę, o północy. Tak żeby jak najwięcej także żeby tak z 750 km zrobić minimum, nie? Tu dalej na czwórce jest parking za 50 km, to bym dojechał, ale ja nie jadę czwórką, tylko 7 dwójką. Czyli zostanie albo Dzikus, albo Dzikusy, albo Wokland. Do Woklanda nie dolecę, no to wtedy musiałbym na Dzikusie stać. Ja bym chciał się jutro iść ogolić, kurde, wykąpać i spędzić normalną niedzielę, nie?
Także tu wbijamy i tyle. Minus 7 jest na dworzu. Także mroźno. Mroźno. No dobra. Tu teraz to wygląda. Tutaj gdzieś rajkę znajdziemy, nie ma siły, żeby nie było. Tutaj są, ale bym wolał w drugą stronę się ustawić. I chyba widzę sobie miejsce dla siebie. <clears throat> Czyżby kurde z tej strony nie było żadnej rajki? Nie gadaj. No, tutaj są, ale chłodnie stoją, nie? Ja pierniczę. Ja pierniczę. Dobra, tutaj stanę i tyle. Chyba tutaj się ustawię, kurczę, po prawej stronie. A, tak zrobimy. To jakaś niemiecka ciężarówka stoi. A ten tu co, silnik ma odpalony teraz? Kurde, jak nie sraczka, to urok, no.
The next day.
Witam serdecznie, moi mili, w poniedziałek, godzina 10 po drugiej. A my startujemy. Startujemy, moi mili. W takich oto warunkach śniegowych. Trochę popadał śnieg w nocy, widzę, bo szedłem spać, to nie było. W ogóle szedłem spać wcześnie, bo Słuchajcie, wczoraj miałem taki atak migreny, że myślałem, że zwariuję po prostu. Od 13 to mnie tak dynia zaczęła napierdaczać, że mówię, nie wytrzymam po prostu. Położyłem się o 13, wziąłem dwie tabletki o 13, położyłem się, obudziłem się o 16 z jeszcze większym bólem. Później wziąłem następne dwie tabletki. No i kurczę, o 20 się obudziłem już wyzwolony z tego bólu, ale powiem wam, no taką miałem tragedię, nic nie zrobiłem. Miałem tu porobić te rzeczy, o których wam mówiłem, no zacząłem to robić o 10 i po prostu nie zdążyłem, w ogóle nie ten. W ogóle nie byłem w stanie palcem ruszyć, kurde, taki ból głowy, już ja rzadko mnie głowa boli, ale wczoraj to po prostu przeszedłem samego siebie z tym bólem, nie? <clears throat> Założyłem sobie, że o drugiej wyjadę, no i wyjeżdżamy o tej drugiej. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo tutaj jakieś opóźnienia pokazują, później przed Norymbergą pewnie trochę śniegu leży. Także zobaczymy, jak to będzie szło tutaj. Na razie nie wiem, jak będzie. No, nastawiłem sobie nawigację na parking Dol we Francji, tam mam 825 km. No, jeżeli warunki by pozwoliły, to bym tam dojechał na dychę. <clears throat> A stamtąd miałbym 300 parę kilometrów do lotu tylko na jutro. No zobaczymy, jak to będzie szło, nie? Teraz to ja nie mogę nic powiedzieć w tym momencie. Bo jest jak jest. Że jakoś to Niemcy ogarną do tego czasu.